Hejka w kolejnym odcinku. Dzisiaj właśnie wróciłam wczoraj z wycieczki, już mi się wczoraj nie chciało nic robić i właśnie miałam zrobić właśnie prezentację na temat właśnie tej wycieczki, ale w ogóle nie zrobiłam żadnych zdjęć, bo nie było czasu, żeby zrobić w ogóle tam zdjęcia. To było tak zaplanowany czas, że tylko 5 minut siedzieli w pokoju, następne i tak następne lekcje były właśnie takie zajęcia. Więc nie miałam kiedy robić zdjęcia, a nie chciałam takie z pokoju coś zrobić takich zdjęć, bo tam nie było nic tak za bardzo, nic takiego ciekawego. Ale było fajnie. Polecam właśnie wyjazdy, to jest miejscowość Czaplinek, a ten właśnie, jak to się nazywa, właśnie ten, co my byliśmy, to jest, to się nazywa, to właśnie to jest z kolegium robione i to jest robione, po prostu to jest robione, jak to się nazywa? Tu są obozy letnie, obozy zimowe, zielone szkoły i wyjazdy szkolne, coś takiego. To my właśnie byliśmy na zielonej szkole, my byliśmy na takiej przedziale. I tu się ten właśnie, to miejsce się nazywa Marina Templariusz. Nie. Marina Templariuszy, coś takiego. No, więc ten właśnie tam było fajnie. Tak, było fajnie. Nie wiem, co mam opowiadać, bo jak pojedziecie, to sami się przekonacie, a jak nie pojedziecie, trudno, ale naprawdę fajne, polecam. My byliśmy w pokoju pod... Ja byłam w pokoju pod numerem 7. Fajnie było, naprawdę. Nie zrobię tej prezentacji, szkoda mi bardzo, bo właśnie nie mam żadnych zdjęć ani nic. Ale mogę zrobić dzisiaj, bo dzisiaj właśnie robiłam trochę zdjęć, więc mogę dzisiaj właśnie to już przetworzyć, jako żeby to była prezentacja właśnie z gośćmi lub z gościem specjalnym, ale nie obiecuję, że to zrobię. Może zrobię, może nie zrobię, nie obiecuję tego. Więc tak. Więc jak będę miała czas, zrobię. Jak nie będę miała czasu, nie zrobię. Ale jeszcze czy będę miała właśnie, czy mi się uda przesłać te zdjęcia, tego też nie wiem, bo właśnie wtedy miałam takie coś, że nie mogłam przegrać i nie wtedy właśnie miałam taką fajną prezentację zrobić, ale nie zrobiłam, bo Tak jak mówię, nie chciało mi się po prostu, znaczy no nie chciało mi się. Nie chciało mi się po prostu zgrać i tyle. Więc tak. I właśnie teraz właśnie tam chodziliśmy sobie do Biedronki, do sklepów, tak różne rzeczy wszędzie byliśmy. I właśnie jeszcze już mam to chyba 2 tygodnie. Jakby ktoś chciał to zobaczyć, mam takie coś do robienia gumek. Do raczej tych bransoletek. To jest taka kwadratowa. O taki ten. Może ktoś od was ze szkoły ma, może coś. To jest fajne. Nie pamiętam, gdzie to można kupić. Już zapomniałam, bo już mam to długo. I właśnie gumki, wszystko do tego można sobie dokupywać i takie tam. Jakie byście chcieli. Ja nie mam już o czym tak mówić. Ja kończę, zrobię taką krótką prezentację, wstawię, no i tyle. <clears throat> Jak będziecie jeszcze chcieli dzisiaj jakiś filmik lub jutro, to po prostu piszcie, o czym ma być, bo już nie wiem naprawdę, z czym mam robić. Jutro może będzie gość specjalny, nie obiecuję, może będzie, ale myślę, że chyba nie. Nie wiem naprawdę, ale jeżeli tak, to zrobię. Pa.